Dobra, wioska, jesteśmy przed oszustem i, i tak, jeszcze mam taką dla was informację, że wbije, że jak wbijecie sto łapek powiedzmy pod tym filmem, to albo no pięćdziesiąt sto łapek, coś takiego, to na kanale pojawi się następny oszust, a drugą informacją jest to, że jutro startuje serwer mojego kolegi e, anterias kropka p l. Mm, oczywiście macie reklamę na moim kanale, macie wszystkie, wszystko w opisie, o który jutro startuje, e, jaki jest I P, strona T S i w ogóle, więc jak chcecie, to wbijajcie, ja polecam, bardzo fajny, fajny, bardzo fajny serwerek. E, i ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania oszusta. A nie zrobisz mi oszusta?
Ja nie robię oszustów.
Na pewno?
Na pewno.
Czekaj. Ja się boję.
Jaki masz nick?
Krówka mumu. Napisałem te na czacie. Ja się boję.
No tak, ja cię nie zabiję, ja nie mam mitów.
Tak?
No mam jakiegoś seta gównianego.
Ja się... No dobra, tepaj się.
Ja nawet nie mam koksów.
Tylko mnie nie zabijaj. Ja się boję. Nie zabijaj mnie, okej? Nie zabijesz mnie?
Nie zabiję. Masz Ender Chesta?
Nie mam.
Kurde. To weź kit end...
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, jeszcze mnie nie tepło.
Hit.
Pisz kit Ender Chest.
No mam. Ty.
Ej, tu są dwutypy.
No bo tu baza jest. Ja się wkopałem tutaj. Mają sety? A.
Nie.
Nie mieli setów. Masz tu Ender Chesta. A nie zabijaj mnie, okej?
No dobrze.
Ja się boję. Tu masz...
Gdzie jest ten Ender Chest?
Rzuciłem ci. Tutaj. Tam stoi Ender Chest.
Gdzie?
Tu. O, teraz będzie mnie bił.
Kto ja?
No.
Nie.
Masz...
Czekamy tu na tych typa?
Masz strzałę?
Mam.
To daj mi. Ja chcę coś zobaczyć. O. Headshota dostałeś. Żyjesz? A.
Ale co?
Nic, bo headshota dostałeś, patrz. Ale poleciał.
Ty...
Jest typek? Daj mi go zabić. Daj mi go zabić. O, nie zabiłem go. No dobra.
O, jakiś Steve.
Ej, masz jedzenie?
Mam jedzenie. A ty masz premium?
Nie.
Ale masz skina. A do, do, do której ty klasy chodzisz?
Pierwsza gimbaza.
O, to tak jak ja. Idziemy Skywarsy grać? Znaczy... Steve'ek.
Nie.
No zabiłem. Ostatnio zabiłeś tego gracza. A, niemiło. Czemu nie idziesz grać w Skywarsy? Znaczy zbudujemy tutaj wyspę. Chodź. Oszusta mi chcesz robić. Oszusta mi chcesz zrobić. Czy ty włączył?
Co?
Czy ty włączyłeś?
Ja nie chcę robić oszusta.
A czemu ty stoisz? Czemu padłeś?
Co?
Polizałeś? O nie.
Aha, fajnie, bo miałem... Fajnie, bo miałem laga.
O ja. Ja myślałem, że będzie o fajny, fajna team przyjaźń, a ty mnie chciałeś oszusta zrobić i mnie zabiłeś. Chciałeś mnie zabić.